Jak będę starszy, taką sobie będę siedział, tak sobie...
To do gaszenia świeczek.
Tak?
Gluten to gluten jednak.
O Jezu.
Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz. Siema wariaty, wariatki, witamy was w niedzielny poranek. W tamtym tygodniu zbieraliśmy mniszka lekarskiego, była piękna pogoda, pewnie ponad 20 stopni, a w tym tygodniu, tydzień później mamy, nie wiem, 7-6 stopni w dzień. Dzisiaj mamy taką wędróweczkę wokół komina, wybieramy się na sanocki skansen. A na tym sanockim skansenie dzisiaj jest targ takich staroci. W sumie na skansenie byliśmy parę razy, ale na takim chyba targu w sumie jakoś nie zwracaliśmy na to uwagi, nie nagrywaliśmy tego. Jak to było, to przeszliśmy po prostu tak jakby niezauważalnie przez ten targ. No a dzisiaj chcemy wam pokazać. No i ogólnie mamy w planie, może też nam się uda cokolwiek tam znaleźć, jakieś ciekawe stare rzeczy.
Tak jak Mateusz powiedział, zobaczymy, nie mam jakiegoś większego planu, co chcemy kupić, co nam wpadnie w oko, no to wtedy może coś się uda wybrać.
Dokładnie. Nie za wszelką cenę, że będziemy chodzić, jak nieraz z Patrycją wpadaliśmy na szmaty i buszowali. Za wszelką cenę coś musimy znaleźć, a tutaj jak coś wpadnie w oko, to się kupi, a jak coś nie wpadnie w oko, to się nie kupi.
Jest 9:30, a parking jest pełen samochodów. Jesteśmy pod wrażeniem, myśleliśmy, że będziemy pierwsi. A tutaj zapowiadają się tłumy, tłumy ludzi, także nie wiem, czy coś znajdziemy jeszcze dla siebie.
Może się uda.
No.
Na przykład bardzo ludzie u nas lubią kupować tam kamienie wulkaniczne czy różnego rodzaju agaty, takie bransoletki. One taką dobrą energię przyciągają.
Patrycja już jakieś kamyczki zobaczyła, jak sroka.
Są takie pozytywne po prostu, tak, taką aurę tworzą.
Wiem. Ja właśnie czytałam o tych kamieniach, że...
Tak, ja cały czas się uczę, jest tyle ciekawych, lubię czytać, także tyle ciekawych opowieści o nich.
No, wiem.
No my już jesteśmy na sanockim skansenie, tak jak widać na tym targu. Patrycja, jak żeśmy weszli, od razu już rzuciła się na jakieś kamyczki, świecidełka, łańcuszki. No ale jak to kobiety mają, chyba tak lubią w sumie to.
Tak, jak sroka.
No idziemy dalej, będziemy wam pokazywać.
A coś kiełbasę czuję.
Czuć, no. Na pewno będzie. Patrzcie, jaka faja fajna.
No. Aha, fajnie. Tu się chyba do środka daje, tak?
No to sobie pykasz.
O kurde.
Tak, jak będę starszy, taką sobie będę siedział, tak sobie pyk, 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 pyk.
To do gaszenia świeczek.
Tak? Ja myślałem, że taka fajka jest.
To nie fajka.
<laughs>
<laughs> To żeś mi głupoty naopowiadał.
To można przewiercić i będzie fajka.
I będzie faja. <laughs>
A ja uwierzyłam.
Kurwa, człowiek się uczy całe życie. <laughs> Ale jak faja wygląda, nie?
No ale rację, bo tu są te takie do świeczek.
Dobra, idziemy dalej. Ale ładne jedzonko to jest. Takie kiełbaski ładne. 30. Naturalne.
Dziękuję.
Będziemy wracać. To dopiero śniadanie zjadłem, to na razie nie jestem głodny.
Chodź, Igor.
Na pewno Mateusz nie umieszka coś tu kupić.
Nie, raczej nie. Dobra, idziemy dalej. A Patrycja jakieś szczelby ogląda. Podobają ci się?
No.
Będziesz polować?
I będziesz, wiesz, powieszę sobie w domu na ścianie i będziesz się bał troszeczkę.
Co? I będzie spokój.
To na upartego samochodem by wrócił.
Fajne takie, nie? O! Nigdy nie miałem takiego czegoś w ręce, patrz.
A co to jest? Szabla?
Szabla.
Pokaż, czekaj.
Powiem, ważę tak. Tak siekno, to poczułabyś.
No tutaj też są.
No. Stąd właśnie wziąłem te szczelby. Fajnie, że można sobie wziąć do ręki, nie? Patrz, jak dawniej wszystko takie ładne było, nie? Jak takie zrobili, to miało taką duszę, nie? A teraz to jest wszystko takie bezpłciowe. Powiem, ten zegar na przykład.
Ten 2000, ten 2200, one są z repetycją.
O.
A te są, te nie, ten 1500, a ten 1000. Mały. A ten 500 to jest angielski.
Jest jeszcze, patrz, muszę taką szczelbę wziąć do ręki, bo też. Ale jako ciężko.
Ciężka?
Ciężko.
Żeby nie wstrzeliła.
Nie no, raczej nie.
Żartuję. Raczej nie.
Patrz, jakie ładne ten ma.
Strzelił się.
Patrz, jakie to ma ładne.
No ale jak się pan reprezentuje?
Tak?
Właśnie, no.
Ale patrz, jakie to jest ciężkie.
No ciężkie, no nie jest lekkie.
Tak, to trzeba mieć troszeczkę siły, żeby to...
Tak. Zrób tu zbliżenie na to. To jest piękne. Tego nie będzie chyba widać, tak. Już to ma takie wyryte.
No, tu jak od tego. Łuska taka jakby.
No. I to też pani jest, tak? Ile taka szczelba?
Ta? 1000 złotych.
1000 zł. A to jeszcze działa, czy nie?
To jest tylko to, one działają te szczelby wszystkie, tylko widzi pan, ta jest, ma tutaj ubytek, jest pęknięta i dlatego to jest tylko na kominek, można do dekoracji, na dekorację, ale tak do strzelania to raczej według mnie się nie nadaje, bo na pewno by ją chyba rozerwało, nie wiem.
Aha. To rozerwałoby ją? Tutaj Patrycja mówi, że to będzie następny wozik taki.
<laughs>
Mówi weekendowy. Fajnie wygląda, nie?
Fajnie, no.
Ale jaki dźwięk tego zamknięcia. Sam dźwięk. Chodź na to, patrz. Ja dzisiaj mam coś na te szczelby.
<laughs> To też ciekawe, pokaż.
A dużo, dużo lżejsze, ale patrz, jaka ciekawa jest, nie?
Ładne, no.
Mieli dawni ludzie rozmach.
Wszystko kiedyś dawniej było takie, no, takie z duszą, o.
To jest wypukłe wszystko. Tak.
Bo teraz to na ilość.
Takie właśnie topory przybite. Ale gdzie to wziąłem?
A to co to?
Zaraz zobaczymy to.
Też chyba jakaś ta... Mieczyk?
No. Ciekawe, czy kogoś zabiło tym. Mi ogólnie te rękojeści są takie. Patrz, jaki fajny targ.
A ja pamiętam, takie babcia miała.
No.
I tylko takie samo. O, troszeczkę oczywiście w lepszym stanie, co nie, bo to jest zardzewiałe.
Ale krótkie prawie nic nie waży. No. Patrycja nie doczekała, musiała spróbować proziaczka.
No, ale patrz, taki z innej takiej mąki jakiejś.
Pokaż go, jaki ładny w środku jest.
Taki na żółto.
Pyszny, nie?
No.
W dotyku jest taki, jakby był wczorajszy albo dwutygodniowy. No nie wczorajszy, tygodniowy. A jak go ugryziesz, to jest taki delikatny, nie?
Gluten to gluten jednak.
To bażant.
Wygląda bardziej jak bażant. A tu gramofon chyba, nie? Nawet te takie pastele, te kredki pastelowe to są?
Pokaż.
Te pastelowe, nie? Czy jak to się nazywało?
Mm. No to ciekawe się takimi malowało. Jak to się nazywało?
Pastelowe, mi się wydaje.
Pastelowe?
Pastelowe, no.
Możliwe.
No dobra. Przemierzamy ten ryneczek, wam powiem, że jest tego trochę tutaj. Chwilę nam to zejdzie, żeby to sobie całe obczaić. Ale mamy w sumie dzisiaj dzień taki luzacki, to pochodzimy, pozwiedzamy.
Tak. Można pospacerować.
Takie do szklanki. Ile razy mówisz, że z buta będziesz pił? <laughs> Tak, po pijaku, nie? Ja cię widzę.
Tak?
No tutaj przez tą szparkę.
<laughs> Ale okropnie wyglądasz.
Tak?
No. Jakbyś tak w nocy... O, a tą drugą ubierz.
Tom?
No.
O, ta ciężka. To nie, to do wieszania. Tego się nie da tak.
Ale pokaż. Przyłóż. <laughs> To jest tak chyba do piwa, jak się wlewa.
Tak.
Taki kufel, co nie? Fajne. No, czy tutaj? I nikt nie wie, co tutaj jest.
Tak, tak.
Patty spróbowała proziaczków i wydarła mi z ręki. Ona mówi, że ona będzie proziaki nosić. <laughs>
<laughs> To za chwilę zjesz.
No ciekawe, kto pierwszy je zje. Pięknie wyglądasz na tle tych domków tam.
Mogłabym tu mieszkać. Nawet ciucha można kupić.
Tu ściągasz. Dawniej takie myśmy ćwiczyli. I to masz tak rozciągnąć, nie? O tak. Ach, kurwa.
Jest.
<laughs> Ciężka.
To w porównaniu do tych gum naszych teraz, no.
Do oporowych? O tak.
To ja bym tego nie rozciągnęła.
Ale możesz spróbować, ale ciężkie. No to po prostu odejmujesz, jak ciężko, nie?
No. Aha, na tej zasadzie.
Tak, zostawiasz jedną czy coś, ale
No, a to ma sens wtedy, no i sobie dobierasz.
pod siłę swoją.
O Jezu.
Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Co coś ty. Ani nie drgnie. Ja tu takie jedno bym tylko <laughs> miała założone, wystarczająco.
To pamiętam, daliśmy takie mieli do ćwiczeń, no.
To za twoich czasów, tak?
No tak, ale to ja nie taki stary jeszcze. To. <laughs>
Ale kość tu jest. Czy co to jest?
Kościół, no. A to takie wiertareczki są? No nie wierzę. Patrzcie, jakim dawniej wiertarkami wiercili.
Tym wiercili?
Tu, no ja. Lusterko przysłaniam. Jechał. Z tego.
To jest do siekiery.
Tak. Jak stal tak robi takie, o jak ten dźwięk. Tak.
No.
To jest bardzo dobra stal. Dźwięk ma piękny, nie? O. To jest stal, Patrycja. Fajne takie rzeczy. Pusto.
To jest taka do wyciskania?
Tak. Tu mama chyba, pamiętam, ziemniaki dawała. Tak. I później robiła z tych ziemniaków tam, nie wiem.
Wiem. To teraz takie są na przykład do czosnku wyciskania, tylko mini wersja, co nie?
No fajne, ja zadowolony w sumie. Myślałem, że będzie taka troszkę stypa tutaj, ale dużo strasznie ciekawych rzeczy jest takich.
No, dużo.
To jak jakaś czarownica. No patrz, a tu jakie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. 82 rok. Grupa druga. Tu mam zagadkę dla widzów w komentarzach.
O.
Mam zagadkę dla widzów w komentarzach. Kto to był?
Zobaczymy, co napiszą w komentarzach.
A czemu mówiłaś o? Co to jest?
Wędzidło.
A co to jest wędzidło?
Czyli to, co koń ma w pysku.
Aha.
No. A to nawet nie wiem, jakie to jest wędzidło. Ciekawe, no. Ale takich strzemion to ja nie lubię. Najlepsze są plastikowe. Te są już takie ciężkie. Ciekawe talerzyki, co nie?
Strasznie ciekawe. Ten piękny.
No. A ten też ciekawy. Ładne ma kolory.
Takie muchomora kolory, nie?
Mhm.
To ręcznie malowane wszystko jest? Nie. Tak? Mistrzostwo świata.
Tylko taki ładny.
No.
Z tych rosyjskich bajek to jest seria cała piękna. Limitowana edycja z 90 roku.
No.
Znam gościa, co ma wszystkie, chyba jest 12 sztuk.
Tak?
Śliczaki, niektóre piękne.
I to w ogóle wygląda no jak z bajki, no.
Cudo, no, ekskluzywna rzecz, to wszystko na eksport szło.
Mhm.
Eksportowa edycja.
Pokaż to z tyłu.
To jest właśnie z tych bajek, z baśni.
Mhm.
Tych rosyjskich, starorosyjskich.
Teraz.
O, coś dla twojego taty.
O, to? Zakuty łeb. <laughs>
W tym powinieneś po domu chodzić. Jak nie posprzątasz czy coś, ubierasz taki kask i <laughs> jesteś bezpieczny.
Tak, dokładnie.
Wow. Piękny. Warty swojej ceny. Co nie?
No mega, naprawdę.
No. Jeszcze pewnie nie.
Ten taki kozik bardziej, no ale ten mnie ciekawi. I ten.
No.
Mogę sobie poglądać, nie?
Tak pewnie, no to po to jest.
To jedna firma, ten i ten.
Mhm.
Tak.
Kandor jakiś, no.
Kanda.
No to taka prawdziwa stal jest, nie?
Tak.
A tamten jeszcze popatrz.
No to już egzotyka.
To już ciekawe takie, no.
Wow.
No kurde.
No.
A to jak fajnie zrobione.
No.
To jest jakaś skóra?
Tak, skóra, skóra.
Mega. Piękne to jest. Kurde.
A z jakie pan to mąki te proziaczki robi, można wiedzieć, czy nie? Pszennej? Tak? I sama pszenna mąka tylko?
Nie, one ciemniejsze są dlatego, bo dodajemy nie całe jajko, tylko żółtko samo dajemy.
Aha, czyli białko nie dajecie, tak?
Nie.
Właśnie z dziewczyną, bo dziewczyna strasznie lubi proziaki, jak ugryzła, to w szoku była. No.
No, pyszny.
Właśnie w środku taki ciemny i dobry.
Samo żółtko dajemy.
Czyli normalnie jak na proziaka i tylko samo żółtko, tak? Dobra. Dziękujemy, miłego dnia.
My już powoli wracamy do domu. Trochę zmarzliśmy, nie powiemy, bo pogoda dzisiaj nie dopisuje, ale krótki spacerek zaliczony na świeżym powietrzu i do zobaczenia.
Tak. Udostępniajcie, lajkujcie, subskrybujcie, łapy w górę, komentujcie.